No cóż, pewne czasy się kończą, albo już skończyły dla wielu osób. Ten dzisiejszy dzień odejścia papieża, czego nie mówię Ojcze Święty, no bo Biblia mówi, nikogo na ziemi nie nazywajcie Ojcem Świętym, Ojcem jeden jest tylko Ojciec ten w niebie. No i papież odszedł, następca kolejnego papieża, który był po Janie Pawle II. W sumie to było dwóch papieży, ale z tym papiestwem to umarł człowiek. Niech mu ziemia lekką będzie. Oczywiście myślę, że należy się skupić na modlitwie i prosić Boga, by te czasy, które mają miejsce, nie były ponad nasze siły, nasze chrześcijan, co zresztą nasz Pan Jezus Chrystus, jedyny pośrednik między Bogiem Ojcem, Bóg i Mesjasz Jezus Chrystus powiedział. Co mamy? Co mamy na ten temat? Może, nie wiem, Wikipedię. Herbata. Powąchajcie. Kiedyś pewnie to będzie możliwe. Daj Boże. Tuż z kufla. Co, Lusiek? Lusia wchodzi. Dobrze. Papież Franciszek, Wikipedia, wolna encyklopedia, transmisja na prawach cytatu do celów edukacyjnych, ciężko powiedzieć, rozrywkowych. Jak podaje Wikipedia, edytowana dzisiaj parokrotnie, Franciszek, Francisco z hiszpańskiego, z łacińskiego Franciscus, Francescos, Francesco. Właściwie Nie wiem, Jorge Mario Bergoglio, po prostu salezjanin, urodzony 17 grudnia 1936 roku w Buenos Aires, zmarł dzisiaj, 21 kwietnia w Watykanie, argentyński duchowny rzymskokatolicki jezuita, arcybiskup metropolita Buenos Aires i prymas Argentyny. W latach 98-2013 kardynał prezbiter, w latach 2001-2013 przewodniczący Konferencji Episkopatu Argentyny, w latach 2005-2011 266 papież i ósmy suweren Państwa Watykańskiego w latach 2013. Odwadniam się, muszę dużo pić, wiecie. Ale jeszcze się nie wybieram, to znaczy wszystko w rękach Boga. Na drugą stronę. Przewodniczący Konferencji Episkopatu Argentyny w latach 2005-2011, 266 papież i ósmy suweren Państwa Watykańskiego w latach 2013-2025. Leci znowu samolocik, wiecie, ten największej organizacji mafijnej, jakie są armie, wiecie. Wiecie, co się dzieje na Ukrainie, jak ktoś jest ranny? Ano, ktoś inny potrzebuje organów, nie? Może w ten sposób, żeby nie puściło mięso armatnie. Dobra. Przewodniczący konferencji, no i to nie tylko tam, żeby nie było. Pamiętacie, jak niedawno, parę lat temu, gdzie to miało miejsce? W jakimś baraku gdzieś bodajże w Bośni, a? Czy w Albanii, nie wiem, gdzieś tam jakaś osoba pochodzenia właśnie tamtego rozbierała, może to zwłoki nachodźców, nie, tak zwanych uciekinierów, szukających lepszego życia, bo przecież gwarantuje się im, że tu w Europie to będą mieli raj na ziemi. No a nie wszyscy widocznie po to są tu sprowadzani. Część, wiadomo, Rzymianie przez rzecz z kropką, że tak powiem, wykorzystują tych kolorowych nachodźców do muzułmanów, do obalenia chrześcijaństwa, wiadomo. Nie tylko to zresztą, ten cały ruch LPG, AGD+, czy coś, rozumiecie? To również ich sprawka. No ale dobrze. Do spraw w latach 2013-2025 sekretarz sekcji do spraw migrantów i uchodźców, dyskaterii do spraw integralnego rozwoju człowieka w latach 2017-2025 prefekt dykasterii do spraw ewangelizacji w latach 22 aż do dnia dzisiejszego.
Po powrocie do zdrowia po ciężkiej chorobie w 1958 roku wstąpił do zakonu jezuitów, czyli najzdrowszy Bergoglio nie był. Świętej pamięci, mam nadzieję, że tak. Po powrocie do zdrowia, pomimo wszystko, Pachamamy, no ale o zmarłych się nie mówi źle. Przynajmniej <clears throat> tak należy, chociaż wiecie, media już były, że tak powiem, ready, nie? Niedawno przecież już billboardy, że papież zmarł. No, zresztą dało się przewidzieć, pewien polski, nie wiem jak określać, popularnie jasnowidz, nie? Ale wieści są ostatnio bardzo czarne. Też przewidział, nie wiem, czy to mistyk jest, a skąd te moce ma, wiecie, no podobno każdy z nas ma takie moce niemalże, no ale nie jesteśmy apostołami, więc z tym trzeba uważać i wszystko badać. Po powrocie do zdrowia przewidział również odejście papieża. Po powrocie niedawno, ale no powiedzmy po tym entuzjazmie, przed tym dużo, dużo przed tym entuzjazmem powrotu do zdrowia papieża, po tych... Dobrze, ale mówimy o wcześniejszych latach, teraz czytamy, w zasadzie czytam. Po powrocie do zdrowia po ciężkiej chorobie, na prawach cytatu z Wikipedii, w 58 roku, 1958, rzecz jasna, wstąpił do zakonu jezuitów. Święcenia kapłańskie przyjął w 1969, w latach 73-79 był prowincjonałem jezuickim w Argentynie. W 1992 roku mianowany biskupem pomocniczym archidiecezji Buenos Aires oraz biskupem tytularnym Auki, a w 1998 roku został arcybiskupem Buenos Aires. W 2001 kreowany kardynałem prezbiterem z kościołem tytularnym San Roberto Bellarmino. Po rezygnacji Benedykta XVI, rezygnacja, wiecie, ale dobra, wymuszona, nie? 13 marca 2013 roku wybrany na jego następcę. Imię Franciszek wybrał na cześć świętego Franciszka z Asyżu. Był pierwszym papieżem z Ameryki Południowej, a także pierwszym spoza Europy od czasu papieża Grzegorza III, pontyfikat 731-741, 10 lat. Był również pierwszym jezuitą wybranym na papieża i pierwszym zakonnikiem od czasu papieża Grzegorza XVI, pontyfikat 1831-46, 1846. No, pierwszym jezuitą Franciszek był. O jezuitach różne rzeczy się słyszy. No dobrze, czytamy dalej. Był również pierwszym jezuitą wybranym na papieża i pierwszym zakonnikiem od czasu papieża Grzegorza XVI, pontyfikat 860. Jest poliglotą, posługuje się językami hiszpańskim, włoskim, niemieckim, francuskim, łaciną, piemonckim oraz angielskim. Zna też portugalski. Na studiach uczył się także klasycznej greki. Przypisywano mu mniej formalne podejście do papiestwa niż jego poprzednikom. No, ten ekumenizm, wiecie, no. Ale zależy, kto stoi obok ciebie, nie? Panie Trump, z uwagi na Muska chociażby, czy już nasz papież Polak, z uwagi na, żeby się nie zdziwić, może w ten sposób, jeszcze żyjącego. Przypisywano mu mniej formalne podejście do papiestwa niż jego poprzednikom. Zdecydował się na przykład zamieszkać w domu Sanctae Marthae zamiast w papieskim apartamencie Pałacu Apostolskiego. Ze względu na podsłuchy. <laughs> O, nie ma się z czego śmiać. Znany był ze swojej pokory, troski o ubogich i zaangażowania w dialog międzyreligijny. Jak każdy chrześcijanin musi w każdej możliwości, w każdej sposobności głosić Słowo Boże i przede wszystkim zajmować się tymi. Wiecie, potem się poznaje wielkość człowieka, jak nisko jest się w stanie pochylić nad głodującym, cierpiącym, uzależnionym, etc. Nie? Jak nisko. Potem się wielkość poznaje. Chrześcijanina. Przypisywano mu mniej formalne podejście do papiestwa niż jego poprzednikom. Zdecydował się na przykład zamieszkać w domu Sanctae Marthae zamiast w papieskim apartamencie Pałacu Apostolskiego. Znany był ze swojej pokory, troski o ubogich i zaangażowania w dialog międzyreligijny. Podtrzymywał tradycję, poglądy Kościoła na temat aborcji, morderstwa. Dziękuję za serduszka. Szkoda, że nie ma zniczy, świeczek, może są. Celibatów. Utrzymywał, że Kościół powinien być bardziej otwarty na członków społeczności LGBT. I opowiadał się za prawym uznaniem par osób tej samej płci. A co mówi Biblia o wszetecznikach? Tacy Królestwa Bożego nie odziedziczą, więc akceptując to, niejako dawał im zwiewną nadzieję. Każdy, słuchajcie, ja rozumiem, nawet pewien polityk sławny miał problem z tym, nie? Biseksualizmem być może. Ale każdy nosi swój krzyż. Jeden chorobowy, drugi taki śmaki. No, jesteśmy tu przez chwilę. Koleżanko i siostro. Bo braciom i siostrą nie muszę tego mówić. To jest ubranie, nie? To jest ubranie.
Ono się zużywa, a wieczność czeka, czas ucieka. Ten ziemski. Więc ten krzyż LPG, AGD+, którzy noszą, niech proszą Boga, żeby im wspomógł ich w tym noszeniu tego krzyża. Bo szkoda sobie zamykać drogi do zbawienia. No ale cóż, papież, który odszedł, miał widocznie nieco inne zdanie. Wiecie, no, czasami nam żal nawet szatana, nie? No ale gdyby nie szatan, też jest pewnym narzędziem w rękach Stwórcy, żeby tą wolną wolę w nas otworzyć i jak ktoś jest napełniony Duchem Świętym, to doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Czy papież był ten, który odszedł? Nie wiem, nie mnie sądzić. <clears throat> Tak. Utrzymał, że Kościół powinien być bardziej otwarty na członków społeczności LPG AGD+ i opowiadał się za prawym uznaniem par osób tej samej płci. Był krytykiem nieokiełznanego, Boże, przepraszam, trochę jestem rozbity, nieokiełznanego, koleżanko i kolego, przepraszam, kapitalizmu i ekonomii wolnorynkowej, konsumpcjonizmu i <clears throat> przepraszam, nadmiernego rozwoju oraz opowiadał się za podejmowaniem działań w sprawie zmian klimatycznych. No. Tak. Jedynym CO2, które nie odpowiada, wiecie, globalistom, masonerii, kolonialistom. Kolonializm wrócił. Jedynym CO2 to jesteś ty, człowieku. Był krytykiem nieokiełznanego kapitalizmu i ekonomii wolnorynkowej, konsumpcjonizmu i nadmiernego rozwoju oraz opowiadał się za podejmowaniem działań w sprawie zmian klimatycznych. Wiecie, Księga Apokalipsy mówi objawienia, czyli odkrycia takiego, jakbym tutaj, o, powiedzmy, Lusia, o, klik i Luśka jest zablokowana, nie? Klik, odsłania i widzicie coś, nie? Skanujecie to. To jest objawienie, to jest apokalipsa, czyli odsłonięcie jakiejś kurtyny, tak? Dla osób, które nadużywają nadmiernie tych słów. Ech. W dyplomacji międzynarodowej pomagał w przywróceniu stosunków amerykańsko-kubańskich oraz wspierał sprawę uchodźców podczas kryzysów migracyjnych w Europie i Ameryce Środkowej. Był zdecydowanym przeciwnikiem nacjonalizmu. Wiecie, ja też jestem przeciwnikiem skrajnego nacjonalizmu. No każdy chrześcijanin powinien być, nie? Ale narodowość, w którym jest tradycja i kultura, To nie jest skrajny nacjonalizm. Skrajny nacjonalizm to jest jak idziesz widłami, mordujesz i tak dalej, siekasz. Albo jak słowo Bóg, honor, ojczyzna jest tylko na sztandarach. I jak się mówi, Bóg z nami. No nie, my z Bogiem, jeśli już. To wówczas tak. Był krytykiem nieokiełznanego kapitalizmu ekonomii, czytałem. Wspierał sprawę uchodźców migracyjnych w Ameryce Środkowej. Tak, był zdecydowanym przeciwnikiem nacjonalizmu oraz dyskryminacji motywowanej wiarą. Jaką dyskryminację? To, że się powie wszetecznikom, cudzołożnikom Słowo Boże? Że tacy Królestwa Bożego nie odziedziczą? Pozostawiam to w waszych umysłach do analizy. Był zdecydowanym przeciwnikiem nacjonalizmu oraz dyskryminacji motywowanej wiarą. Był drugim po Leonie XIII najstarszym urzędującym biskupem Rzymu. W 2013 roku został uhonorowany tytułem Człowiek Roku magazynu Time. Zmarł 21 kwietnia, 5 minut po wpół do ósmej rano. Oficjalnie. Życiorys. Urodził się 17 grudnia 1936 roku, więc no, 3 lata przed II Światową. We Flores, ubogiej dzielnicy Buenos Aires, był najstarszym, a wiecie, Argentyna, wiecie, no. Mario Bergoglio był włoskim imigrantem urodzonym w Port Marcorio, Regina Sivori. Była gospodynią domową urodzoną w Buenos Aires, w rodzinie pochodzenia północnego. Gospodyni mnie nie interesują. Rodzina, jego matka, rozumiem, tak? No. Rodzina Mario Jose opuściła Włochy w 1929 roku, aby uciec przed faszystowskimi rządami Benito Mussoliniego. Według Marii Eleny Bergoglio, jedynej żyjącej siostry Jorge, urodzony 7 lutego, urodzona powinno być, no dobrze, urodzona UR jest, nie czepiaj się, Jerzy, przepraszam. 7 lutego 48 nie wyemigrowali ze względów ekonomicznych. Jego rodzeństwem byli Alberto Horacio, 17 lipca 42 urodzony, 15 czerwca 2010 odszedł do Pana, Oskar Adrian i Marta Regina, w 2007 zmarła, a Oscar Adrian 2097. Jego siostrzenica Cristina Bergoglio jest malarką mieszkającą w Madrycie. W wieku 6 lat uczęszczał do... Patrzcie, w wieku 6 lat, więc zerówka, tak? W wieku 6 lat uczęszczał do Wilfrid Baron de los Santos Angelos, szkoły Salezjanów w Ramos Meja, nie wiem, Mejia może. Uczęszczał do technikum Escuela Técnica Industrial Hipolito, jakieś tam, nazwanego na cześć byłego prezydenta Argentyny. Ciekawe którego, nie? Musiałbym sprawdzić, czy to, jakie to lata, bo tutaj nie podają lat, w których urzędował ten prezydent. Szkołę skończył z dyplomem technika, chemika. Cierpiał na zagrażające życiu zapalenie płuc i 3 cysty, na pewno nie jajników. Niedługo potem, chociaż teraz jak wspierał tych LPG AGD+, to z nimi to nie wiadomo, nie? No, homo nie wiadomo. Niedługo potem wycięto mu fragment prawego płuca. W wieku więc też nosił swój krzyż chorobowy, tak? Czy w ten sposób chciał się odpłacić Bogu? Jakoś tak nie po kolei byłoby, ale nie mnie sądzić. W wieku, w sensie tych LPG AGD+, tej Pachamamy i wiecie, znacie 10 przykazań, nie? Nie mówię o tych stricte katolickich, gdzie ukradzono 2 przykazania, no ale jak macie Pismo Święte, to wiecie, gdzie są, nie? Ten przepis z tych tablic mojżeszowych i tam jest, że nie będziesz czynił sobie żadnej podobizny Boga. Nie będziesz też kult obrazów wchodzi i tak dalej, nie? Nie będziesz czynił obrazów, podobizny, tego co na ziemi, pod ziemią, etc. Nie będziesz się nim kłaniał, etc., bo jestem Bogiem zazdrosnym, który Bóg Bogiem zazdrosnym. Wiecie, też tłumaczenia, nie, słowo zazdrość. A, dobra, wiecie w czym rzecz. Nie chcę tutaj się wyrażać na temat, ja też jestem katolikiem, ale nie watykańskim. W latach 64-1965 był nauczycielem Aninie z Konstantynopola, żeby nie było. Trzymam się Pisma Świętego, tyle. W latach 64-65 był nauczycielem literatury i psychologii w Colegio de la Inmaculada Conception czy Concepcion w latach w Santa Fe. Zaś w 1960 odwadniam się, mam problem. Pouchitis, if you know about me at the moment. Nie sądzę.
Zapalenie takiego zbiornika jelitowego, co mi tam uszyli z jelita cienkiego, bo grubego nie mam, jak wiecie, już od wielu lat. W latach 64-65 był nauczycielem literatury i psychologii w Colegio de la Inmaculada w Concepción w Santa Fe, zaś w 1966 roku w Colegio del Salvador w Buenos Aires. W latach 1967-1970 studiował teologię na Wydziale Teologicznym Colegio Maximo San Jose w San Miguel, etc., etc. Kardynał, kiedy został kardynałem? W lutym 2001 roku Jan Paweł II wyniósł go do godności kardynalskiej, nadając mu prezbitera San Roberto Bellarmino podczas konklawe w kwietniu 2005 roku. Kardynał Bergoglio był wymieniany w gronie papabile, w potencjalnych, nie papa mobile, tylko papabile, potencjalnych faworytów do następstwa po zmarłym Janie Pawle II, Karolu Wojtyle, tak? Mógł być też wspierany przez Carlo Marię Martiniego z informacji, jakie udało się zebrać włoskiemu watykaniście Lucio Brunelliemu. Bergoglio w trakcie Bergoglio, może Bergoglio się czyta, w trakcie konklawy w 2005 roku był najpoważniejszym kontrkandydatem dla Ratzingera. Jako kardynał był członkiem kilku dykasterii kurii rzymskiej, takich jak Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, przynajmniej raz w roku spowiadać się, a koło Wielkanocy Komunię Świętą przyjmować, pamiątkę. Jezus powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. Nie? Czyli zarówno ciało Boże w postaci chleba, jak i wino powinniśmy przyjmować. Wszyscy, aby dostąpić jedno i drugie. Nie tylko ci w tych pięknych szatach purpurowych, kolorowych, zielonych, takich śmaki, chomaki. Wszyscy, którzy mają Boga w sercu, wierzą w Jezusa Chrystusa, w Jego ponowne przyjście. Słuchajcie, bo Jezus na ziemię nie przyszedł dla jaj i nie powróci dla jaj, a czasy Antychrysta się zaczęły. Kongregacja, czyli przeciwnika Jezusa, będzie czynił wielkie cuda, nawet będzie zamach na Niego. Bracie i siostro, koleżanko i kolego, przeżyje, cudownie przeżyje, aby nie przeżył, bo to będzie taki zamach.